Hello Makrelo, z tej strony Marcelo, gramy z w Brawl Stars.
Hello, mordeczki.
Gramy rankedy, by zdobyć stardropy anioła.
Tak.
Katy wcześniej dropnęła skina do 8-bitowca.
<laughs> Ale wcale mi się nie podobał. O, zbiorę klejnotów, spoczko. Kim grasz?
Frank.
Okej, a ja biorę.
To gościu może kogo wziąć?
Lubię go. No, niech sobie sam wybierze.
O Boże, jaką ma rangę.
Edgara daj mu.
1, 1, 1.
No nie może chyba słabszymi, nie?
Wziął Karl.
Ty też masz takie rangi, więc po co tak mówisz o tym? Ha? Ha, ha.
Ale co?
A dokładnie. Co? Jedziemy.
Siema, witam, jestem Frank z dużym młotem, dobrym kopem.
On wziął Karla? Spoko. Karl jest dobry.
O nie!
Mhm.
Ale mama, ty ich atakuj!
No a co robię? Ziomeczku.
Odchodzisz.
No bo nie chcę, żeby mnie zabili, nie? Jak już widzę, że jestem na ledwości.
No ale już lepiej, żeby chyba nas zabili.
No pewnie. Czemu on stoi? O nie, no przyszedł do gry i stoi. To masz. Lepiej, żeby mnie zabili?
No teraz to patrz na to. Ja to ich wyjaśniam.
A co? Dobrze.
56 HP ma MZK. No oczywiście.
Widzisz ją?
Próbuję. O, dobrze. Dobrze! Daj, ja to zbiorę. Jeszcze tylko jeden. Jeszcze jeden. O nie, nie!
Dawaj, chodź, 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 chodź. Serio.
Bas.
Chodź tu!
Czekam. Tu do krzaka? Chodź.
No.
Do osobnych. Do jednego, a do drugiego.
Nie, nie ma potrzeby.
W sumie najwyżej będziemy razem.
4, 3,
Omega!
4, 3 omygy. Dobra. Zdobyłeś coś?
No.
Come on, let's go, gang.
Jeszcze tyle. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
I jeszcze w sumie zagramy dwie, bo jak zagram jeszcze dwie rankingowe, to dostanę i tak.
O nie, zadyma.
Kogo mam wziąć? Może Fanga?
Okej, też pomyślałam o nim. To ja Bibi.
Hop, tak.
Bibi!
Dobra, i ten gadżet.
Co?
Gwiezdna moc.
Tak teraz można?
Dobra, jest git.
Pro ulepszenie. Oni kogo mają? Anioła.
Tego ty też masz tego skina.
Ja mam diabła chyba.
Ale też masz anioła.
Serio?
Mhm.
Naprawdę? To czemu ja gram diabłem?
Mhm. O nie! A wolisz anioła?
Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj. Nie gadaj. Misiu, ratuj, ratuj, ratuj nas!
Nie!
Dobra. Nie fajnie.
Chodź. Tu.
Nie. Bo ja gadżetu nie używam.
Dawaj, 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 gola, strzelaj! A to nie nasz, nie ty byłeś.
Mhm. O nie!
Gdzie to? O nie. O nie.
Będzie o nie. Ty, El Primo zabił Edgara.
Dobrze. Oh. Ona się odradza? Sandy?
Yes!
Jest, pięknie. <laughs> Jakie fajne.
Tra!
Ten piasek zabija?
Tra! O nie.
Tak?
Ale co?
Ten jej piasek zabija?
No, zadaję HP.
Czyli zabiera HP, a nie zadaje HP.
Tra!
Zabiera HP, misiu. Zabiera HP. Odbiera. Dobra? A co to ja mam za ult takiego hiperkę taką?
Nie. Szybko! Primo Punch! Prawie wygraliśmy. Dobrze, dobrze. Ja idę wam help.
Mam go.
Ja idę wam help. Tra! Tra! <laughs> Idźcie tam.
Idź, podam, podam. Kurde, Rico. Idź, idź, misiu, masz piłę?
Mam.
Dawaj, dawaj! Yeah!
Yes!
<laughs> Pięknie! Super! No, brawo, brawo, brawo. Jeszcze jedno muszę. O, przytrzymuję.
A, już myślałam, że jeszcze ja coś.
Co to?
Teraz ja, teraz ja.
Łe, jakiś spray. O, jeszcze raz mam.
A jeszcze, czekaj.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj.
A, nie masz, nie masz. Teraz ja.
Czemu? Skąd wiedziałeś? Skąd wiedziałeś, że to już...
No bo to jak szybko się ładuje, to słabe jest.
A. O, to może być fajne.
O!
No. No. Bleh.
Jeszcze jedną zagramy. Bo patrz, patrz.
Dobra. Tak, tak, to będziesz wtedy.
Tu, a nie.
No. O, do 2 do 12, 4, ale to długo jest. No zobaczymy, jak nam będzie szło.
Próbujemy.
Ale fajnie.
Nie.
Dobra, ta jest spoko.
A ta jest spoko, dobra, dobra, ta jest spoko.
Ta jest spoko. Na jeden jest git, ja biorę Bo, a ty Spajka.
Kogo macie?
Hmm?
A to może wtedy zmieni gadżet.
A jak ty to robisz, że ty tu teraz wybierasz?
Zmieni teraz gadżet.
Jak ty to robisz?
Wiesz? Mamuś, zmienię gadżet.
Gdzie ty na niego naciskasz?
Wiesz, dlaczego zmienię gadżet?
Gdzie on?
Bo ja zrobię teraz taki gadżet, że jak dam ulta, to leczy nas ten ult.
Mhm.
Zrobię taki, mam teraz taki gadżet.
Nie wiem, czy to ma sens, czy nie lepiej jednak ich dobijać, wiesz?
Gwiezdna moc. Według mnie to ma sens. Ma sens.
No patrz, ten znowu. O, idzie. Chyba nie zostało.
No nie.
Co? Zginęliśmy?
No prawie zginąłem ja.
Ktoś go uleczył?
To jest grane. Bo my mamy Sandy, jesteśmy niewidzialni wtedy.
Oni też.
Mamy Sandy?
Mhm.
Mama, wejdź w to, to leczy.
No to po co ma leczyć? Widzisz, jednak miało zabijać, misiu. Wiesz? Ja nie wiedziałam, dlatego ja sobie wlazłam. Ojoj.
Patrzcie, widzicie? Nadziałem ich.
Ale to leczy czy zabija?
Leczy ich zabija.
Nas leczy, a ich zabija?
I tak.
Hmm. Tak.
No.
Pięknie. Ajajajajaj. Co to jest? Emska czy nie? No Sandy.
Sandy, Sandy, Sandy.
Niedobrze, niedobrze, chodź misiek, bo nas gonią.
O nie, oni wbijają.
Aj.
Dobrze, dobrze, patrz. Idzie i nie nasz.
Niedobrze, już przegonili nas.
Dobra, spokojnie. Nie przegonili, widzisz?
No my walczymy, ale to wiesz.
Wygrywamy.
Nie, nie, nie.
Dobra, jeden dead, drugi dead.
Nic nie widzę.
Dobrze. Wygramy to. Musimy.
No oby, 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 oby.
Mama!
Wiem.
Dobrze. Mina go dopadła.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Idźmy tam po prostu.
Mam go.
Mamuś, musimy tam po prostu wjechać.
Mhm. Na chwilkę.
Widzisz?
Jest! Ale fajnie! Super!
I jeszcze...
Dobrze.
Ej, co? Co?
Dawaj, jeszcze jedziemy.
Ej, ale nie możemy ponownie.
Jeszcze. Kogoś spróbujemy.
Widzowie, widzowie!
Patrz. Widzowie.
Nie.
O, ja też mam.
Nie, krótko.
Krótko. To na gracza. Wow, za plecami to na gracza.
Co to? Co to?
Coś się dzieje. Odblokowane.
A, nowy slot! A to po co nam te sloty? Do jakiejś mocy. Nie wiem.
Misiu, bo ktoś tutaj jest. A pokaż na chwilkę. Tak, dograjmy to i wyrzuć tego, bo on jest w bitwie, nie wiem. Coś niechcący. Okej.
Nie zadyma i nie na... Nie na...
Nie najgorzej. Nie, mamuś, mogło być gorzej.
Ja Edgara mogę.
Nie wiem.
Mogę.
Czemu ja wziąłem przez przypadek Franka?
No, to dobra.
<laughs>
Mam nadzieję, że ten ktoś jest dobry.
A Frank dużo zadaje? Na safe?
Tak.
A, ej, to dobrze, to dobrze, to dobrze.
Dobrze, dobrze, jak się tam dostaniesz, bo ja zanim on dojdzie.
Ale on jest szybki, tylko zanim walnie tym młotem, to już go mogą załatwić.
A no tak. Ale fajne, fajne przebranie, fajne.
Patrz, widzisz? On nie jest wolny. Patrz. Ty jesteś trochę szybsza tym Edgarem, ale...
No dobra. Ja.
Nie ajajamy, tylko bijemy o nie.
No dawaj go, dawaj go, to nie doleci tu, wiesz?
Zadałem im 15%.
Dobrze. Aha, ja mówię do ciebie, a ty nie jesteś nim. Dobra.
A mój zadałem im 15%.
Bardzo dobrze, dobrze, dobrze. Ja czekam na ulcika. O, super. O kurczę, nie super.
Nie, zabił mnie, zabił mnie. Mamuś, nie.
O, dobrze. Za dużo już nam zabierają. Kurczę, to jest ciężkie.
Tak, jak za dużo zabierzesz, to robi się taka chwilowa ochronka.
Mhm. Mm.
Ej, no ale on mnie zabija ciągle. No, dobrze. To, no widzisz, wcześniej mi się zrobiła ta osłona. Ale on jest szybki, przez to ja ginę.
Ale dobrze, ktoś zginął też. Super.
Dynamike, dobra, zadał dużo HP.
Dobra. Ej, tego bierz.
O, mamuś.
Idź na Edgara.
Mamuś. No ale ten Colt.
Mam prawie. Kolcika mogłam wziąć. Ja, ale spokojnie, ziom. Po co to?
No bo mnie denerwuje.
No rozumiem, ale no bez sensu.
O nie, zadają nam. Mamuś, nie.
Ale blisko jesteśmy.
Mamuś!
O, spokojnie.
Nie widzisz, jak nam zadaje ten Edgar?
No już, przestań. Przestań już.
Mama, dobra, ja idę na Edgara.
Pilnuj. Dawaj go.
Się teraz wszystko liczy.
No, wszystko, żebyś wiedział. Patrz, nie, przegramy to.
No.
Kurczę.
Dobra, dead.
Dobrze.
Nie.
Dobra, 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 15. Misiu, bij ich. Ja nie zdążę dobiec.
Ja biję. Dobrze. Nie, źle. Okropnie wręcz.
Czemu?
No bo on nie broni sej.
Kurde!
Nie!
<laughs> <laughs> Najgorzej!
Ale ten Dynamike nic nie robił, mam.
Jeden! Dobra, no nigdy nie wiesz, ale po co się tak rzucasz strasznie?
Mama, on...
Misiek, no gra!
Dlatego, bo zadał tylko jakieś 10% sejfu, a w ogóle nic nie robił.
Ale czemu tak krzyczysz, misiu, na spokojnie, po co tak się ciepiesz? Przecież fajnie, wiesz, gramy, emocje są, no szkoda, że przegraliśmy, ale wiesz, no 1%.
Nagroda. Ale mamuś, tu się każda wygrana bardzo liczy.
Nie, myszko, no dlatego jeszcze raz zagramy spokojnie.
Nagroda kogo wziąć? Belle?
Albo tamtego, co chciałeś wcześniej. Kogo? Nie wiem.
Belle.
Fajnie przecież. Nie?
No.
No, no szkoda tego jednego. Jeden malutki. No trzeba było też bronić sejfu, no ale widzisz, nie poradził sobie.
Super. Jak teraz na napadzie, to co kto bierze, jak będzie napad?
Nagroda jest fajna i co?
Jak teraz będzie napad, to kto kogo bierze? Zadyma. A nie, ja biorę Fanga. Nie, fajnie.
To Kenjiego może?
Nie narzekam. Ja lubię na zadymy.
Kogo? Albo Kenjiego. Albo tego, o, Shade'a. Nie wiem, czy to dobrze. Tak mi się teraz wpadło. Po drodze. I co? O, oni? Co to z lewej?
To jest ten.
Kieł.
Kieł. Fang.
Tak jak ty. Pał, pał, pał.
Trzymaj! Fang nas zabił.
Aj! Ja czasem zapominam, kto jakiego ulta ma, wiesz? Tak za często ich zmieniam. Dawaj, dawaj, dawaj! Bi, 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 bi. Pięknie, pięknie, dojedź to. Pięknie! Super! Super! A co robi jego hyperka?
Kogo?
Jego. Oj.
Hop, hop.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Nie.
Ale to hoppa było super. Kto to jest?
Clay i Fang.
Ale ten nasz, co on sobie tak nie radzi.
Clancy znaczy. To Sergi.
No. Mamy ich. Chodź. A idź.
Nie.
On...
Nie no.
Dobrze, dobrze. Spokojnie. Spokojnie.
Czemu on tego nawet nie zabrał?
Oj, bigo, bigo, bigo. Dobra. Oj, muszę mi się...
Nie.
Kurczę. No, szkoda. Szkoda, ktoś, nie wiem, nam strzelił. No, zginęła.
Pilnujesz? Mamy?
Tak.
Kurde. Jak?
Nie!
Jak?
Jak?
Nie, ale nie fajnie.
My fizzle is ready to sizzle.
Raz.
No musimy grać. No.
Pół. Nagroda! Nagroda! Też git.
Spike?
Tak.
Ale chyba to leczenie jest niepotrzebne.
No, atakujemy, misiu.
O, no, to lepsze. Kolce z kaktusowego granatu lecą po łuku.
Skąd ty tak, jak ty to klikasz w międzyczasie w tym?
Na dole.
A, powodzenia. To dobrze?
Mama!
<laughs> O nie, kto to?
Mama! Bij ich, bij ich!
No nie, bije przecież! Kurczę!
Nie, przegonili nas.
Dawaj, dawaj, dawaj! Dobra, ale to na chwilkę tylko.
No nie.
No serio. Oj. Mówię ci. Oj, au, au, au.
No nie na chwilę.
Na chwileczkę, króciuteczkę.
A, dobra, no na chwilę. Na chwileczkę, ciuteczkę. Nas przegonili. Nie martw się tym. To wszystko
No.
Nie, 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 nie.
Aj, wiedziałam.
Nie. Mogę się...
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, nie, już nas przegonili.
No dobra.
Ale na chwilę.
Znowu na chwilę, wszystko na chwilę.
O nie, jednak nie. Mama, jednak nie.
Tak.
A, dobra, spokojnie. A jednak.
Misiu! Przestań, bo coś straciliśmy nasze mojo. Jak to?
Co to jest?
No.
Mama!
Dobra, dobra.
Ty.
Mamy ich!
No nie mamy.
Mamy, patrz.
80% oni mają.
No to już nie mają, patrz. Już nie mają. <gasps> No. Zginął? Nasz ziom?
Tylko że my mamy 54. Dobra. No przegraliśmy.
No, to prawda. Szkoda mi tego!
Dobra, widzowie, na dzisiaj już kończymy.
Tak nam dobrze szło. Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz, zobaczymy. Ostatnia. Ostatnia, jak nam dobrze pójdzie, to...
Jeszcze jedno. O! Fang, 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 fang.
A ja? Kogo miałam?
Bo.
Mam wziąć bo?
Nie.
Nie. Shade'a miałam wziąć?
No. No.
Czy nie?
No, mama, czas. Każdy na blisko.
No. Nie macie się rozpędzić.
O nie, Melody jest dobra na to.
Dobra, podaj mi. Nie z tej strony.
No, weź go bij, a nie.
No podaj mi! Mówiłem.
I co?
No mówiłem.
Podałam? No, a ja mówiłam i podałam.
Dobrze. Nie, ale tu skiepścił Edgar.
To. Nie, nie idź tam! Nie idź!
Jak nie iść, jak iść?
Bardzo ładnie. Ale... Koniuczku!
Jeszcze dwie.
Dawaj tu. Super!
Gotta get a hot start.
Dawaj jeszcze. Marcel, co to była gorąca? Nie zobaczyłam. Jedna gorąca. Możesz kogo tam chcesz?
Kła.
Albo Frania.
No widzę.
Ziomuś, tu się uśmiechnij, no siostra się o coś pytam.
A dasz mi jeden? Dobra. Już? No tak. Więcej.
Co ty taki jesteś?
Tak? No tak.
Dawaj, graj. Graj, skup się, bo wbijasz się w ten, w murek. O matko.
Ach, ta siostra. <laughs> Trady w Robloxie.
Ale no super, przecież jak się pyta o coś, no to chyba mi... No to nie można tak. Nie mogę ginąć.
No ja też.
Już znowu nas wyprzedziłem. Dobra. Mamy ich, mamy ich.
Jest! Jest! Jest!
Dobra, i teraz pilnujemy.
Tutaj nie... O nie.
O.
Coś mnie walnęło.
Dobrze. Bardzo dobrze. Mamy, mamy, mamy.
No właśnie, poczekaj. Życia mi brakuje.
No to chwilę.
Spider pupa.
Poczekaj, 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 to chwilę. No nie, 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 nie.
Nie. Ej, ale mamy więcej, dobra, spoko, spoko, mamy więcej. I rzuciłaś jeszcze bombki, dobra, jest perfekt.
Mhm, mamy. Chodź, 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 dobij do nas. Ekstra.
On co poszedł, bo się przestraszył. <laughs>
Co siedzi w naszych krzakach? Co z naszych krzaków?
Nie, prawie zabiłem Spider Pupę.
Nie gadaj takich.
Ale tak się nazywa! Spider Pupa.
Patrz, mamy to, mamy to! Stój tu! Oj, zginęłam i nie będzie mnie na finiszu. <laughs> Pięknie. Jeszcze jedna chyba, co?
No tak.
Jeszcze jedna, czy ja już mam?
Nikt nie ma.
To ostatnia. Ostatnia!
Ostatnia, trzyma.
Ostatnia wygrana. Damy radę.
Trzymam za ciebie.
Zbiorę klejnotów. Kogo bierzesz?
Wybierz mi, nie patrzę. Nie Mortisa, ani nie Franka. Wzięłaś już?
Nie. No. Nie.
Już?
Nie. Nie. Jeszcze nie, nie wiem. Jeszcze, dobra, już.
Ja chyba wiem, kogo ty wzięłaś.
Kogo?
Nie.
Wiedziałeś?
Nie.
A co? Spoko?
No, damy radę.
Jedziesz, jedziesz. A wiedziałeś?
Nie.
Podglądałeś? A kogo myślałeś?
No. Ali. No w sumie tutaj była Ali. O nie.
Co się stało? Zacina w ogóle bardzo. Kurczę, tu jest kieł.
Bona, bona, bona.
On wjedzie znowu i wszystkich pomiażdży.
Mamuś, mamuś.
Zginął ktoś?
No ja prawie.
No nie wierzę.
Puf, puf, puf. Nie, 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 nie. Nie! Musimy go zabić.
Przestań tymi rączkami.
Ale ja chyba tak przed ostatnią rundą muszę sobie z nim postrzelać i chyba wtedy wygram.
Dobrze, dawaj go! Masz... O, pięknie! I jeszcze tego... Masz go, masz go, masz go, masz go! Brawo!
Jest!
Brawo, miś. Brawo. Uciekaj, uciekaj.
Jest! Jest! Mamy odliczanie.
Nie mamy. Uciekaj! Misiu! Mamy?
Tak. Ale ta Ali przecież...
Uciekaj, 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 uciekaj.
Mamuś, musisz wziąć te przecież...
Spoko, spoko, mamy! Mamy!
Nie mamy.
No jak nie?
My nie mamy.
Wszystko mamy.
Mamy, dobra. Ali zginęła.
No, super. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Uciekaj, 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 misiu!
Dobra. Bo mam...
Nie stresuj mamy! O Boże! On cię widzi?
Nie.
Na pewno?
Na 100%.
No chyba tak.
<laughs>
Dawaj go, bij go, bij go!
Jest! W końcu!
A, jakie w końcu? Przecież tu będą same wygrane.
<laughs>
Dobra, i co teraz? Jeszcze wiecie, co możemy O, patrz, odbieraj to.
Błagam.
Odbieraj, odbieraj.
A ty?
No ja też. To ja pierwsza? No to czekaj.
Tak.
O, troszeczkę.
Nie, nie. <laughs> Oj, nie, nic.
Troszkę idzie. Już?
Ikona.
A, już. Troszkę idzie.
Widzę.
No, dawaj.
Nie!
<laughs> Ale spoko, poczekaj, bo ja jeszcze mam coś do odebrania. Może będzie coś fajnego. Chcesz zobaczyć? Bo ja tutaj mam właśnie tak, przebranie. Klikaj, bo ja nie widzę nic.
Ale to... A! To przełączymy się na... A nie.
Nie, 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 nie. Nie będziemy, tylko klikaj tu.
To daj, poczekaj, bo ja nie widzę.
Będziesz widział?
Nie.
Jak coś, to zrobimy zooma później.
Hop, hop. A nie, a czekaj!
Dobra.
Ctrl V!
Nie, nie, nie.
Tak!
Misiu, misiu, spokojnie. Klikaj po prostu tu.
Ale będzie po prostu lepiej, będziemy lepiej widzieć.
Nie.
Tak, patrz. A nie, to jest po prostu dwa chyba.
Po co kombinujesz? Ziom. Nie kombinuj, zaraz coś...
A, dobra.
Sorry widzowie, że już przestaliśmy grać.
Hop.
Dobra.
To tylko taki skinek.
Co to?
Skinek.
Do kogo?
Dynamike'a.
No dobra.
Hiperdoładowany. Star dropik.
No widzisz, jak ładnie robisz.
Hipercharge do skójka. Dobra. Rankingowy.
O, tararara.
100 tych.
Kogo? Czego?
Błyskotek. Tylko błyskotek.
Łe. Ja chcę kredyty. Wydrop mi te kredyty, proszę.
Rankingowy? Nie.
Co nie? Ja nie widzę stąd, musisz mi powiedzieć.
No nic. Okej.
Ale wiesz, ja jestem bez...
Okay. Błyskotki. Zwykły star drop.
Coś jeszcze mam?
Rzadki. Punkty doświadczenia. I ostatni, legendarny.
Dobra. Co to będzie? <laughs> Co to? A, no spoko.
Ale poczekaj.
Ropsik.
Ale wyposaż teraz.
Raps, raps.
Muszę coś zobaczyć, widzowie. Bo jak wejdę w przedmioty.
Coś ci się z godziną nie posklejało tutaj.
Tutaj.
Dobra, nieważne.
Aha.
Połącz się, bo coś się stało. Dziękujemy widzowie za oglądanie.
Pa, mordeczki.
Pa mordeczki!